Od dnia wczorajszego czytamy cierpliwie, zgłębiamy piętnasty rozdział Ewangelii Świętego Łukasza, a dokładnie tę część znaczną rozdziału, w której Jezus opowiada o miłosiernym Ojcu i dwóch synach. I Łukasz, kiedy otworzyłem dzisiejszą Ewangelię, pomagał mi ją czytać. Ten piętnasty rozdział i ta przypowieść Jezusa w nowy sposób pomogła mi przeczytać to, co przed chwilą usłyszeliśmy w Ewangelii. Najpierw poczułem potrzebę, aby wrócić do ostatnich słów sprzed dzisiejszej Ewangelii, bo wiedziałem, że to rozdział jedenasty, a więc w zdecydowanej większości poświęcony wskrzeszeniu Łazarza. Jak brzmi ten werset, który bezpośrednio poprzedza naszą Ewangelię dnia z liturgii? To werset czterdziesty czwarty w jedenastym rozdziale Ewangelii Jana. Słyszymy słowa Jezusa. Roz, rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. To powiedział o Łazarzu, którego przed chwilą wskrzesił. A już za chwilę Jezus będzie związany. Zajmie jego miejsce. Odda życie za Łazarza i odda życie za wszystkich, aby wszystkie dzieci Boga zgromadzić w jedno. Pozwolił Łazarzowi odejść i sam zajął jego miejsce. I w tej perspektywie zacząłem czytać dzisiejszą Ewangelię, dalej prowadzony przez Łukasza.
Najpierw uświadomiłem sobie, co nieraz w tradycji jest powtarzane, że w tym piętnastym rozdziale, w którym jest przypowieść o miłosiernym Ojcu, jest trzech synów, nie dwóch. Jest ten młodszy i starszy, w których się wpatrujemy od wczoraj i słuchamy, co Bóg mówi nam przez nich o naszym życiu. Ale jest ten syn, który opowiada tę przypowieść. Syn Ojca, którego kiedy gubi się jeden i drugi, wysyła, aby przyprowadził ich do domu. I ojciec w swoim synu staje się tułaczem. Jak mówi Psalm pięćdziesiąty szósty, idzie za dziećmi i zbiera ich łzy do swojego bukłaka. Sam staje się tułaczem, bo jego domem są jego dzieci. Jego domem są, jest ich życie. Rozwiążcie ich i pozwólcie im chodzić. Przypomnijmy sobie, jak rozpoczyna się cały piętnasty rozdział Ewangelii Łukasza. Komu Jezus opowiada tę przypowieść? Opowiada ją faryzeuszom i uczonym w piśmie przede wszystkim, bo szemrali, że otacza się celnikami i grzesznikami. Oni nie widzieli w nich dzieci Ojca. Nie widzieli w nich swojego młodszego brata. Oni byli zgorszeni jak starszy syn przed domem Ojca, że takich jak oni przyjmuje, że dla nich nie ma miejsca w domu Ojca. I w dzisiejszej Ewangelii ci szemrzący także wracają. Postanawiają zabić tego syna, który tę przypowieść opowiadał. Dlaczego chcą go zabić? Bo boją się, że inni uwierzą w niego.
Że uwierzą w miłość, która jest dla wszystkich. Że uwierzą w Boga, który jest Ojcem i który mieszkania przygotował dla każdego. On burzy ich porządek myślenia, burzy ich porządek religijny, burzy ich przekonania. Świat ma się dzielić na dobrych i złych, na godnych i niegodnych, na lepszych i gorszych, na mających rację i nie mających racji. I dlatego ten świat ma w sobie coraz głębszą ranę. Często przychodzi ona przez nasze domy, przez nasze miejsca pracy, przez nasze wspólnoty. A Jezus wraca z tej tułaczki, oczekiwany przez Ojca, i wprowadza wszystkie dzieci do jednego domu. Ale oni tak nie chcą. To nie jest ich świat. To nie jest ich religia. Co gorsza, też się powołują na Boga, ale oni chcą innego porządku. Lepiej jest dla was, aby on umarł, niż miałby zginąć cały naród. A jaki jest powód? Bo przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. On nam wszystko powywraca. Przecież mamy wszystko tak uporządkowane. Wszystko jest jasne. Nic nie jest jasne. W takim porządku, w którym każdy chciałby dzielić ludzi po swojemu, nic nie jest jasne, bo ojciec nigdy nie zgodzi się w sercu na podziały. Syn starszy będzie przychodził, jak faryzeusz dzisiejszej Ewangelii, i mówił: to jest twój syn, to jest twoje życie, to są twoje pomysły, twoje wizje świata, twój porządek, ale nie nasz.
Czy Bóg może wtedy bardziej cierpieć, niż wówczas, kiedy dziecko przychodzi do taty, do swojego ojca w niebie i mówi: wybieraj, albo ja, albo on. Są wśród nas ojcowie, są matki. Wy wiecie najlepiej, co byście czuli w sercu, gdyby wam tak dziecko powiedziało o swoim bracie czy siostrze. Wybieraj. Albo ja, albo on. Bóg się nigdy nie zgodzi na taki świat. I nigdy się nie zgodzi na takie wybory. W Jego sercu wszyscy są dziećmi. I myślę, że kiedy Jezus widział tych szemrzących w Ewangelii Łukasza, a dzisiaj słyszy także tych, którzy nie tylko szemrzą, ale organizują pułapkę na Jezusa. Bardzo cierpi. Cierpi najpierw dlatego, że ciągle nie pozwalają się kochać tak jak młodszy syn. Jak tych wielu spośród Żydów, którzy się nawrócili. Jak tych, którzy go otaczają, chociaż ich życie jest bardzo podobne do młodszego syna z przypowieści Jezusa. Cierpi bardzo, że i oni nie chcą przyjść. Że ciągle mu mówią, to nie ten porządek. Albo oni, albo my. Albo przyjmiesz nasze zasady, nasz obraz Boga, albo będzie Bóg na nasz obraz i na nasze podobieństwo, albo ciebie nie ma. Takiego Boga trzeba wyeliminować, bo my mamy inny pomysł na świat, inny pomysł na Kościół, inny pomysł na to wszystko, co nas otacza. Chcielibyśmy jeszcze na chwilę zatrzymać się przy tym starszym synu, przy którym ojciec jest i bardzo cierpi. Wysłał swojego syna, aby też starszego do domu przyprowadził. Ale ten starszy niczego nie rozumie w tej chwili, bo powieść, przypowieść pozostaje niedokończona jakby. Tak jakby Jezus zawiesił głos, jakby czekał na powrót tego starszego syna ojca.
Mocno nad tym reflektuje Henri Nouwen, kiedy patrzy na odejście, na grzech, na biedę młodszego, a potem starszego. Przecież każdego przyszedł zbawić Syn Ojca. I w jego sercu nie ma podziału. Ten młodszy syn, pisze Nouwen, zgrzeszył w sposób, który nie trudno nazwać. Jego zagubienie jest oczywiste. Roztrwonił swoje pieniądze, czas, przyjaciół, ciało. Na czym polegała jego przewina, wiedzieli nie tylko jego przyjaciele, rodzina, ale on i sam. Mamy tu do czynienia z klasycznym upadkiem człowieka. Jego wymowa jest jednoznaczna. Znacznie trudniej jest utożsamić się z zagubieniem starszego syna. Przede wszystkim robił on same właściwe rzeczy. Był posłuszny, obowiązkowy, prawomyślny i pracowity. Ludzie szanowali go i podziwiali, chwalili i prawdopodobnie mieli za wzorowego syna. Na zewnątrz starszy syn był bez zarzutu. Kiedy jednak stanął wobec radości ojca cieszącego się z powrotu jego młodszego brata, zaczęły w nim wrzeć ciemne siły. Nagle w jaskrawy sposób pokazał się jako osoba rozgoryczona, nieżyczliwa, samolubna i pełna pychy. Zastanawiam się, co więcej niszczy? Żądza czy rozgoryczenie? Jest tyle rozgoryczenia pośród prawych, w cudzym słowie, cnotliwych, w cudzym słowie. Jest tyle gotowości do osądzania, potępiania, uprzedzeń pomiędzy świętymi, w cudzym słowie. Jest tyle zapiekłego gniewu pomiędzy ludźmi, którzy dbają o to, by unikać grzechu, w cudzym słowie.
W tym momencie miałem poczucie, że Jezus najbardziej cierpi z powodu starszego syna, Ojca. Z powodu tych faryzeuszów, arcykapłanów, którzy zasiadają w Najwyższej Radzie, rozgoryczeni, nieżyczliwi, samolubni i pełni pychy. Ale Jezus, który zamienił się miejscem z Łazarzem i powiedział: rozwiążcie go, pozwólcie mu odejść. To samo uczyni ze swoim starszym synem Ojca. Zamieni się z nimi miejscem, aby ich rozgoryczenie zamieniło się w miłość, aby ich nieżyczliwość zamieniła się w dobroć, aby ich pycha zamieniła się w pokorę. To jest nasz Jezus, Syn Ojca, który opowiada nam tę przypowieść. Jest gotowy zamienić się z każdym z nas miejscem, wszędzie tam, gdzie jest nasz grób. I w tym grobie będzie razem z nami czekał na nasze zmartwychwstanie.